No więc wyczekiwaliśmy, jacy to Murzyni przyjadą, no bo to było jakieś oryginalne, bo Murzynów nie widziało się tu w Polsce tak jak obecnie, tylko... No więc Wielki Czwartek już zaczęliśmy, to jeśli chodzi o święta wielkanocne. Wielki Czwartek tato nas zabierał i tak w czwórkę mieliśmy takie ubrania tyrolskie i tego i szliśmy na rynek. Na rynku były kramy, gdzie na takich rusztowaniach, na takich wieszakach wisiały szynki, to z kością oczywiście, boczki, różne części potrzebne na święta wielkanocne. No i ja mówię, a gdzie ci Murzyni? No tutaj masz Murzyni, tutaj wiszą. A chodziło o to, że te szynki były tak uwędzone, nie tak jak to dzisiaj jest, że tam światłem. No i proszę panią, one były tak uwędzone, ale był taki kolor śliczny, taki wiśniowy, taki ciemny. Pachło z daleka tą szynką. I to my tak chodzili, oblizywaliśmy się od tego, żeby tak, a to nie wolno, bo to dopiero po rezurekcjach można jeść mięso. A jeśli chodzi o święta Bożego, Bożonarodzeniowe, no to już było dwa tygodnie przed świętami. To już znowu mamusia robiła takie aniołki z bibuły taki gofrowany, nacinała, robiła główkę, przyklejała, rączki i tak, takie były. I to się wieszało na tym. Jakieś koguciki, właśnie z jajka robiła takie wydmuszki i ogon tu przyprawiał, tu głowę z, z kartonu takie wycinali. No było ciekawe. Teraz świat taki, to było bibułki okrągłe i nacinane i to się tak na ołówku skręcało i później dopiero z tego wszystkiego przebijało się i to się robiła taka kula, taki jakby, ja wiem, jak jeżyk po prostu, taki na ten i to się wieszało. No tam korale różne. No najważniejsze były cukierki. Tak człowiek tak patrzył, to nieraz później jak już drzewko było, to jak nie było nikogo, to człowiek podszedł i wyciągnął tego cukierka. No ale co tu zrobić, żeby <laughs> rodzice nie widzieli, żeby tak podkradamy. No to starsi bracia mówią, albo fasolę, a jak nie, to węgla kawałeczek. No tośmy wkładali tam. A potem już jak było rozbieranie choinki, to mówi, no to teraz się podzielimy. To myśmy śmiali się po prostu, po kątach poodchodziliśmy, no bo mama patrzy węgiel, patrzy fasola. No to dostaniecie za to teraz burę. Jak byście to zrobili? No my to nie robili. No ale, bo to była taka, między braćmi była taka więź, że jeden za drugim po prostu nie dał, no nie wysypał po prostu, jak się to mówi, pod tego, tylko on nic nie wiedział, nikt, nikt nie wiedział. No to tato był nasz taki rzeczywiście, który był dosyć rygorystyczny.
No to jak coś, to tak patrz i będę bił. Przyznaj się. Nie. No to tego właśnie, który był najbardziej niewinny, to tato tak niby uderzył, ale prawda, nieboleśnie. A tamci tak patrzył. No to tato nie bij, no to my, no to się przyznali. To ten, no ja. No to drugi powiedział ja. No to wszyscy się przyznali. To no wreszcie kto to zrobił? Kto był prowodyrem do tego?